Witajcie na kanale Mat Ros. W dzisiejszym materiale Jurassic World Evolution dwa, a więc temat, którego dawno nie było. W dzisiejszym materiale pokażę Wam pięć przykładów dla niestandardowych wybiegów dinozaurów. Jak można wykorzystać rzeczy, które nie są przypisane do tworzenia właśnie wybiegów. A więc zapraszam do materiału i za chwilę te właśnie przykłady. Jeszcze zapraszam do subskrypcji kanału oraz również na Jurassic Polska. Zaczynamy i lecimy z materiałem. Pierwszy przykład to krzewy dekoracyjne. Oczywiście w każdej erze znajdziecie różne krzewy. To od Was zależy, jakich narzędzi użyjecie oraz jaki kształt oraz wielkość będzie miał wybieg, który sobie przygotujecie dla danego dinozaura. Musicie pamiętać o tym, aby ustawiać krzewy jak najbliżej siebie oraz tak, żeby dinozaur nie mógł się między nimi przedostać na wolność, a wtedy wszystko będzie ok. Przykład numer dwa i trzy to donice i fontanny. Donic jest naprawdę dużo i mamy tutaj dobre pole do popisu. Jeśli chodzi o fontanny, również jest ich kilka, ale tylko niektóre nadają się do stworzenia wybiegu. Można również nadać wybiegom klimat, który będzie oddawał nam to, co widzieliśmy w Parku Jurajskim. Tak jak widzicie u mnie, wybieg dla dilofozaurów przygotowany w tym stylu. Sandbox, jak doskonale o tym wiecie, daje nam możliwość wyłączenia komfortu dinozaurów. Warto z tego skorzystać przy drapieżnych gatunkach. Czwarty przykład to miks. Możemy sobie wykorzystać różne dekoracje, aby nadać charakteru naszemu wybiegowi, tak jak widzicie w moim przykładzie dla velociraptorów. Są tutaj donice oraz słupy z płomieniami. Wygląda to moim zdaniem bardzo fajnie i naprawdę nadaje fajnego klimatu i wizualnie ulepsza nasz park.
Piąty przykład to wykorzystanie głazów. Tutaj sytuacja jest troszkę cięższa, ponieważ głazy trzeba tak ustawić, aby nie było żadnej przestrzeni pomiędzy nimi, a będzie gra nam to troszeczkę utrudniać. Warto również przystroić je ozdobnymi krzewami, tak jak widzicie to u mnie. Daje nam to gwarancję, że poszczególne gatunki nie będą uciekały z wybiegów, a ich komfort również nie zostanie zachwiany. A więc tak wyglądają przykładowe wybiegi dla dinozaurów bez zastosowania standardowych płotów. Dajcie znać w komentarzach, czy materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, to przygotuję dla Was wybieg dla konkretnego gatunku. To wszystko na dziś. Dzięki, trzymajcie się, cześć!